Więc jeżeli już ustaliliśmy, co jest celem naszej organizacji, ustaliliśmy, jakie jest ograniczenie, to następnym oczywistym trzecim krokiem jest odpowiedź na pytanie w obszarze tego naszego ograniczenia, jakie ponosimy straty. Ile nas to kosztuje, że tolerujemy to ograniczenie. Czyli na przykład, jeżeli, nie wiem, na przykład brakuje nam wydajności na produkcji, ile tracimy przez każdą minutę lub godzinę, kiedy nasze wąskie gardło czy nasza maszyna krytyczna nie pracuje. Dla przykładu, jeżeli po weekendzie, gdzie dział utrzymania ruchu nie pracował i kluczowa maszyna nie pracowała i straty z tym związane, konkretne, mierzalne straty dla zysku firmy w danym miesiącu wyniosły 200 tysięcy złotych, dyskusja o tym, czy trzeba pewne zmiany w zarządzaniu czasem pracy działem utrzymania ruchu wdrożyć, właściwie nie istniała, bo dla wszystkich było oczywiste, że trzeba zmienić natychmiast. Więc policzenie konkretnej wartości straty daje gigantyczny argument do zmiany, bo zazwyczaj my sobie nie zdajemy sprawy, ile z tego tytułu tracimy. Inny przykład, na przykład odnosząc się do mojego biegania. Jeżeli zdamy sobie sprawę, że każdy dodatkowy kilogram wagi ciała przekłada się na między 1 a 2 sekundy wolniejszy bieg na każdym kilometrze, to daje nam ogromną dźwignię, żeby zmotywować samego siebie do tego, żeby jednak te kilka kilogramów zrzucić. I to jest nieprawdopodobne, bo dopiero jak przyłożymy do tego pewną wartość, czy pieniężną w biznesie, czy w bieganiu w czasie, dopiero wtedy mamy odwagę, żeby dokonać niezbędnych zmian. Więc jeżeli macie Państwo pewne ograniczenie, które czujecie, że jest problem, ale nie policzyliście, miejcie odwagę policzyć, ile tracicie pieniędzy, ile tracicie czasu czy pieniędzy w związku z tolerowaniem ograniczenia. I jak będziecie mieli tą odwagę, to dojdziecie do bardzo fajnych wniosków. Jeden z naszych klientów na przykład, jak zdał sobie sprawę, że każda godzina, gdy on nie sprzedaje, traci mniej lub więcej, mniej więcej około 1000 złotych, bardzo szybko jakby złapał dyscyplinę, żeby jednak koncentrować się w godzinach pracy tych, które miał na to przeznaczone, na owej sprzedaży. Więc jeszcze raz, jeżeli już wiemy, gdzie jest nasze ograniczenie, policzmy, ile nas to kosztuje. Ile nas kosztuje to, że tolerujemy ograniczenie.